Witam ponownie, Jacek Żakowski, to jest piątkowy poranek w TOK F M. Minuta po ósmej jest już z nami Jakub Banaszek, doradca prezydenta R P, prezydent Chełma.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Ale dziś, dziś panie, wiem, że Chełm to tylko dwadzieścia jeden kilometrów do granicy z Ukrainą i czterdzieści dwa do granicy z Białorusią, czyli właściwie no, strefa bliska wojny, najbliższa jak, jak można, ale nie będziemy o samym Chełmie rozmawiali.
Dzień dobry państwu.
Ale żeby jednak tak troszkę nawiązać, no to y, martwi się pan, że pan prezydent może zawetować y, SAFE i takie miasto jak Chełm będzie przez to gorzej chronione przed ewentualną inwazją z Białorusi na przykład.
A przede wszystkim w tym momencie pan prezydent cały czas analizuje program SAFE, zresztą całą ustawę, bo ta ustawa nie dotyczy tylko programu SAFE i to jest pierwsza, najważniejsza informacja. Wszystkie spotkania, które w tej sprawie się odbywają, czy to z ekspertami, z wojskowymi, ale także ostatnie posiedzenie R B N-u właśnie temu służy, bo pytań i wątpliwości jest wiele, ale to nie są pytania czy wątpliwości polityczne, tak jak próbuje przedstawiać to strona rządowa, tylko merytoryczne, bo choćby w zakresie finansowym do tej pory nie mieliśmy pewnej i jasnej informacji, jaki procent oprocentowania jest w tym instrumencie. Oczywiście Ministerstwo Finansów opublikowało już dane, że to będzie oprocentowanie zmienne, na początku trzy przecinek siedemnaście procent, ale z ustawy, czy też z uzasadnienia do ustawy tego nie wyczytamy, bo to określają inne dokumenty, które nie były do tej pory upublicznione.
Unijne.
To jest pierwsza kwestia. Druga sprawa, bardzo istotna. Uruchamiamy tak naprawdę linię kredytową na czterdzieści cztery miliardy w, w euro. To będą środki zwrotne, dziesięć lat karencji w spłacie kapitału. Odsetki spłacamy od pierwszego dnia. Będziemy zadłużać się w walucie obcej, w euro, gdzie do tej pory stanowisko wszystkich ministrów finansów było podobne. Mając te negatywne doświadczenia z czasów Gierka, nie zadłużano się w walutach obcych, ale to, to jest istotne.
Wielka. Ale całe nasze zbrojenia od Błaszczaka do dziś są finansowane z długu y, emitowanego w obcych walutach.
Dlatego nikt tutaj, ale nie, jest jednak, w, jest jednak zmiana w zakresie w całości długu i uznawania tego poziomu, bo my wewnątrz w Polsce tych środków nie wliczamy do naszego poziomu zadłużenia, ale już Unia Europejska inaczej patrzy na poziom tych zobowiązań i później w przyszłości, jeżeli będziemy chcieli również, nie mówię tylko o kwestiach obronnych, ale także innych sprawach ważnych dla Rzeczpospolitej, kredytować się na pewne inwestycje, nasze ratingi czy ten poziom zadłużenia może być inaczej obliczany.
Tu żadnej zmiany nie ma.
Ale to jest kwestia dotycząca finansów.
No tak, teraz nie bardzo mamy czas na takie filozoficzne rozważania i w tym programie, i, no bo gdyby, gdybyśmy w przyszłości chcieli i tak dalej.
Tam jest wiele, tam jest wiele... Nie, to nie są, to nie są filozoficzne, to nie są filozoficzne rozważania, to są ważne fundamenty. To są ważne fundamenty przyszłości Polski.
Ja rozumiem.
I pan prezydent te wszystkie wątpliwości postanowił wyjaśnić, żeby nie komunikować się za pośrednictwem X-a, w social mediach, za pośrednictwem wypowiedzi polityków, tylko merytorycznie przysiąść do tej ustawy.
I Bóg zapłać.
Ona dzisiaj nie opuściła jeszcze parlamentu. Jak opuści parlament, pan prezydent będzie komunikował swoją decyzję.
W przyszłym tygodniu Sejm przyjmie poprawki Senatu, czyli gdzieś tam pewnie koło weekendu się pojawi ta, ta ustawa.
Warto dodać, że poprawki Senatu, które w, w już w pewne kwestie regulują, o których pan prezydent mówił choćby na posiedzeniu R B N u.
I dobrze. Podpiszę?
Tak jak powiedziałem przed chwilą, pan pre...
Nie, nie, nie. Jak pan, jak pan uważa?
takie decyzje, takie decyzje komunikuje zawsze pan prezydent. I to nie jest żadna, i to, to, to nie jest żadna nowość.
W co pan wierzy? Wróci pan do tego Chełma, walnie pana sąsiad w ramię i powie, e, ty, Kuba, podpiszę czy nie podpiszę?
A ja zgodnie ze swoimi kompetencjami i z tym, jak wygląda status doradcy prezydenta, odpowiem, że pan prezydent przygotowuje teraz argumenty wszelakie w tej kwestii, waży je, analizuje, analizuje.
Tak pan gada ze swoimi wyborcami w Chełmie?
Szanowny panie redaktorze, ja zawsze podchodzę do każdej sprawy uczciwie i merytorycznie. Jeżeli chodzi o sprawy chełmskie i sprawy samorządu, to główne problemy dotyczą dróg, komunikacji, rewitalizacji terenów zielonych, poziomu oświaty, poziomu w, w, tak, w, w, w oświaty.
No, latających dronów z Białorusi,
To są kwestie, to są kwestie, za które odpowiada prezydent miasta.
rakiet z Ukrainy,
Jeżeli chodzi tak, była taka sytuacja.
rosyjskich, oczywiście.
Pierwszy raz w historii w, po osiemdziesiątym dziewiątym roku prezydent polskiego miasta, czy w ogóle samorządowiec, i w tym wypadku ja musiał włączyć syreny na polecenie wojewody, ponieważ pojawiło się realne zagrożenie w, ze strony.
Dobra, fajniej by było, jakby tam ta Narew stała sfinansowana z sejfu, czy nie?
Dobrze by było, abyśmy cały czas się dozbrajali, zmieniali polską w armię i obronność.
Błagam.
Panie redaktorze, panie redaktorze, to po, i tak jak właśnie pan pyta, ważne jest, abyśmy się modernizowali i to jest bezsprzeczne, kluczowe i nigdy nikt nie powiedział, że program SAFE tego nie gwarantuje.
Pytanie, odpowiedź.
Natomiast chodzi o to, aby wyjaśnić, czy program SAFE i warunki, na których ta pożyczka, ten instrument finansowy będzie zawarty, będą dla Polski korzystne i co ważne, czy sprzęt, bo program SAFE, i to wynika wprost z ustawy, to są zakupy, to są uzbrojenia w ramach Europejskiego Programu Obronności, czyli będzie można tylko i wyłącznie po zatwierdzeniu przez Komisję Europejską, bo to też wynika z przepisów ustawy, zakupić sprzęt produkowany w Europie i pytanie, czy on będzie kompatybilny z tymi zakupami, które już dokonaliśmy, czy w Stanach, czy w Korei, czy mamy również cały czas zakontraktowane. Na to pytanie w, w, cały czas potrzebna jest odpowiedź i na to pytanie odpowiedzą eksperci wojskowi.
W ogóle panu nie przerywałem, bo pan wie, że pan podlega osądowi opinii publicznej. Albo pan ludzi przekonał, albo pan nie przekonał.
Oczywiście.
Miał pan fantastyczny wynik reelekcji w Chełmie ostatnio. Nie pamiętam dokładnie, dokładnie procent, ale pamiętam, że to zrobiło na mnie ogromne wrażenie. Młody człowiek i tak mu dobrze poszło. Korzystał pan z pomocy firmy Follow Digital Solutions?
Nic mi ta nazwa nie mówi.
Aha. No to jako doradcy pana prezydenta pewnie będzie pan teraz mówiła, bo to jest rumuńska firma, y, która y, jak, y, jak y, ujawni, ujawnili y, dziennikarze y, śledczy z portalu V-Square, y, w końcowej fazie kampanii prezydenckiej dramatycznie wsparła y, pana y, prezydenta y, Nawrockiego y, przy pomocy botów, które podejmowały dyskusje z internautami, maso, masowe użycie. To, jak powiedziałem, jest firma rumuńska, kosztów jej pracy nie ma w sprawozdaniu, co by naruszało prawdopodobnie polskie przepisy o finansowaniu kampanii wyborczych. Zakładając, że to wszystko jest prawdą, bo wiem, że zaraz pan powie, że to fakt medialny i tak dalej, ale zakładając, że to, to wszystko jest prawdą, jakie by pan miał refleksje?
Nie może pan zakładać też, w, co powiem, bo tak jak powiedziałem przed chwilą, pierwszy raz słyszę w, o tej sprawie, o tej firmie. Zapytał pan o moją reelekcję w Chełmie. Bezpośrednia, bezpośrednia kampania z, z mieszkańcami, odchodzenie od domu do domu zawsze co wybór, ale także realizacja swoich zobowiązań i obietnic, bo to jest ważne.
Pan z tą firmą nie współpracował.
Natomiast jeżeli chodzi o pana prezydenta Nawrockiego, pan prezydent był blisko Polek i Polaków, prowadził aktywną kampanię, był blisko ludzi. Taki też ma charakter, do, cały czas prowadzi aktywną prezydenturę w, w, z Polkami i Polakami. Jeśli chodzi o, o to pytanie, to jest to informacja, którą pan mi dopiero przekazuje.
Ale pan wie...
Ciężko się odnosić do czegoś, czego się nie zna. Ja takiej wiedzy, żeby taka sytuacja wystąpiła, nie mam i nigdy nie słyszałem, żeby ktokolwiek korzystał z pomocy jakiejś rumuńskiej firmy.
No właśnie, ja też nie słyszałem i dlatego tak mnie to poruszyło.
Ale pan doskonale wie też jako dziennikarz, że dzisiaj różne rzeczy można w, w napisać, przedstawić. Ja nie podważam oczywiście nikogo, bo to jest nawet nie tyle co fakt medialny, co jest oczywiście.
To są bardzo profesjonalni dziennikarze, rzecz śledczy rzeczywiście.
Oczywiście, ja nikomu, ja nikomu nie zarzucam braku profesjonalizmu, ale jednak, tak jak mówię, ja takiej wiedzy w tym temacie w, nie mam. Pan prezydent Nawrocki, tego jestem pewien, prowadził kampanię bardzo aktywną, bezpośrednią z Polkami i Polakami. Był przecież w większości polskich miast i I, I przecież na pewno też jako w, w kandydat, bo jest tak dużo spotkań, dużo w różnych ważnych w momentów, że nie zajmuje się kwestiami, nie zajmował się kwestiami social mediów czy, czy internetu.
No wiadomo, objechał całą Polskę, ale
Ale tak jak powiedziałem, nie słyszałem, żeby ktokolwiek, kiedykolwiek z otoczenia pana prezydenta korzystał z w jakichś doradczych rumuńskich firm, a dzisiaj też można przedstawić wszystko, napisać wszystko. Każdy z nas padał ofiarą, czy też był podmiotem, był podmiotem różnego rodzaju spekulacji i artykułów.
no będziemy to drążyli oczywiście, bo
A, a prawem dziennikarzy jest drążyć, tak jak pan powiedział przed chwilą.
oczywiście. Będziemy to drążyli, bo to, to się wiąże z takimi powiązaniami dość, dość rozległymi w PiSie i zwłaszcza w Solidarnej Polsce, czy też w Suwerennej Polsce, potem e, z panem Georgesem Simionem, którego już pewnie pan kojarzy, to jest ten taki radykalnie prawicowy polityk rumuński, który startował w wyborach prezydenckich, a potem tak bardzo spektakularnie popierał, popierał pana Nawrockiego w Polsce na wiecach i tak dalej. Więc to jakby jest, to się wszystko, to się wszystko klei,
To znaczy, no, ale to też nie może pan mówić, że coś się klei. Oczywiście jest to polityk znany, w, w pan Simon, no ale to, że ktoś kogoś poparł, czy w, był w, w Polsce, nie musi od razu oznaczać, że osoby, z którymi rozmawia, no, no ale no, tak, dla, dla rzetelności musimy się tego trzymać.
że nielegalnie finansował i tak dalej. Rozumiem.
Tak jak powiedziałem przed chwilą, prawem dziennikarzy jest drążyć. Ja odnosząc się do tej sprawy nie mam w, tutaj żadnej wiedzy, niczym pana nie zaskoczę, nic ciekawego w tej sprawie nie powiem, bo po prostu nie znam tej sprawy. I tak jak powiedziałem wcześniej, pan prezydent Nawrocki skupiał się w kampanii wyborczej na kampanii blisko ludzi, bycia z Polkami i Polakami i tym też przekonał wyborców i dostał duży, dużą, duży kredyt zaufania i odpowiedzialności.
No tak. I wciąż, i wciąż go ma, jak widzimy, jak widzimy z sondaży.
Bo jest naturalny, szczery i realizuje to, co, w, to, co obiecał. Ale to w, oczywiście zostawmy.
Dobrze, to było te pięć sekund na, na, na reklamę. Ja mam nadzieję, że prokuratura zbada tę sprawę i będziemy mieli po prostu kompetentną, yy, legalnie potwierdzoną odpowiedź. Tak, oszukał, czy nie, yy, czy nie oszukał. Yy, jak pan obserwuje weta prezydenckie, to nie ma pan wrażenia, że to się układa w jakąś y, sekwencję. Y, mamy tak. Y, aktywny rolnik, pan prezydent y, ułatwia kontynuowanie oszustw na, czy też nadużyć y, w sprawie dopłat y, bezpośrednich od nieuprawianej ziemi przez nierolników, tak? Y, Ustawa kryptowalutowa, pan prezydent ułatwia kontynuowanie oszustw w internecie na kryptowalutach. K R S, yy, kolejne weto, pan prezydent ułatwia bezkarność przestępców, bo sądy są niewydolne i pozostaną niewydolne. Teraz czytam tą nieudolną, już nie niewydolną yy, propozycję yy, ustawy yy, mającej zastąpić ustawę o K R S-ie, zapowiadającą, że pan prezydent y, będzie y, działał w sposób autorytarny, y, na co zwrócił już uwagę wcześniej Tomasz Zimoch. Paragraf piąty, obwieszczenie, chodzi o obwieszczenie o wolnych miejscach sędziowskich, jest czynnością urzędową prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej polegającą na podaniu do publicznej wiadomości w sposób autorytarny.
informacji o wolnych stanowiskach. Nie czuje się pan zakłopotany?
No, przede wszystkim bym chciał się skupić na samej kwestii ustaw. Do pana prezydenta od początku kadencji trafiło, trafiły sto osiemdziesiąt cztery ustawy, z czego sto pięćdziesiąt siedem zostało podpisanych. Prawie dziewięćdziesiąt procent, więc teza o tym, że pan prezydent...
Ale które?
Ale, te, no, ka, ale każda ustawa jest ważna, nie można mówić, w które ustawa...
No i... No ale to jakby pan mówił, że katar jest ważny tak samo jak rak.
To jest, to jest, no nie, ale, no nie, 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 ale przepraszam, przepraszam, przepraszam.
No nie, to jednak są inne choroby.
No jednak skupia, skupmy się na tym, że sto osiemdziesiąt cztery ustawy do pana prezydenta trafiły, prawie dziewięćdziesiąt procent z nich zostało podpisane. Pan prezydent od samego początku wskazywał, że tam, gdzie będzie miał wątpliwości, jest gotowy na rozmowy, na to, aby w, w każdą z ustaw przeanalizować. Nie zawsze politycy obozu rządowego z tego korzystają. Przed chwilą był też u pana gość, minister rolnictwa, który, który został zapytany właśnie o to i tak powiedział wymijająco, że no też miał problem z kalendarzem.
Tak, ja bardzo ubolewam, że te rozmowy nie trwają codziennie. Prezydent nie miał czasu, on nie miał czasu, tak.
Panie redaktorze, aktywny rolnik, od tego pan zaczął. Artykuł dwudziesty trzeci Konstytucji. Podstawą polskiego ustroju rolnego jest gospodarstwo rodzinne i ta ustawa ograniczy w, w gospodarstwo rodzinne. I to była ta główna wątpliwość.
Przeciwnie, on ograniczy rolników z Marszałkowskiej,
I to była główna wątpliwość. To była główna wątpliwość pana prezydenta. Patrzymy dzisiaj na w, w rolnictwo przez pryzmat nowoczesnych technologii, przez pryzmat dopłat, ale też jest bardzo duży odsetek prawdziwych rolników, nie tych z Marszałkowskiej, o której pan mówi, w województwie lubelskim, podkarpackim, podlaskim, opolskim, warmińsko-mazurskim, w całej Polsce, którzy, którzy, którzy mają w, w, trudniej w zakresie wypełnienia w, w tych wszystkich dokumentów, biurokracji, nie dlatego, że sobie z tym nie potrafią poradzić, tylko mają mniejsze gospodarstwa, bardzo dużo pracy, często sami są, w, w, sami zajmują się w tym w obszarze.
którzy nie uprawiają ziemi, biorą kasę za to? Ale przecież oni właśnie mieli według automat, automatem pójść według zeszłorocznych zasad.
I tutaj, i tutaj jestem przekonany, I tu jestem przekonany, że gdyby pan minister w, w Krajewski chciał w, w, z panem prezydentem rozmawiać i przedstawił tą listę w postulatów i doszło do tego dialogu, to ta ustawa znalazłaby w poparcie. Ustawa o K R S-ie.
Chwileczkę, chwileczkę. Czyli to jest trochę takie wołanie pana prezydenta o uznanie. Halo, jestem tutaj, przyjdźcie ze mną, porozmawiajcie.
Nie, panie redaktorze, absolutnie pan prezydent nie potrzebuje uznania nikogokolwiek, dlatego że otrzymał mandat od wyborców, ponad dziesięć milionów głosów. To jest jego zaufanie zbierane przez naród i proszę mi wierzyć, że dzisiaj dla pana prezydenta najważniejsze jest, aby te ustawy, które zostaną podpisane, były dobrym prawem.
Ale to akurat była pisowska ustawa, przyjęta przez P S L.
Tak traktuje też, tak traktuje też, tak traktuje też swoją rolę. Pytał pan również o ustawę o K R S-ie. Bardzo ważna ustawa, tylko ograniczająca czy podważająca choćby kompetencje pana prezydenta w zakresie powoływania sędziów, gdzie trzeba pamiętać, że jest to tylko i wyłącznie prerogatywa pana prezydenta, która nie podlega jakiejkolwiek oceny czy ministra sprawiedliwości, czy w innych podmiotów. I moglibyśmy doprowadzić do pewnego niebezpiecznego precedensu, z którego wynikałoby, że ci sędziowie, którzy orzekali w latach dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego czwartego, i ich orzeczenia są nieważne. To już otworzyłoby furtkę do podważania wielu, wielu, wielu wyroków.
No ale to właśnie tak sądy teraz decydują. Tak sądy teraz decydują na podstawie wyroków Trybunałów Europejskich.
Miało, miały, miały miejsce w tego typu sytuacje.
Słyszał pan o tym rozwodzie, prawda?
Miały, miały miejsce tego typu sytuacje jednostkowe, natomiast zmiany, o których mówi pan, w, w, mówił pan minister Żurek i przedstawił je w swojej ustawie, doprowa- mogłyby doprowadzić do szerokiego precedensu. Na pewno w tej sprawie jest potrzebna rozmowa, dialog i są potrzebne realne działania.
Zaprosi pan prezydent pana, pana Żurka, bo pan Żurek się skarżył, że nie dostał zaproszenia.
Pan prezydent...
Zaprosi pan prezydent pana Żurka?
Nie rozmawiałem z panem prezydentem w, w, nigdy w, o tym.
A powinien?
Jeżeli pan minister Żurek wystąpi z prośbą o dyskusję i analizę swoich ustaw, to na pewno Kancelaria Prezydenta nad tym się pochyli i Kancelaria Prezydenta, w, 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 urzędnicy, ministrowie, ministrowie.
Wie pan, to jest taki zapis patologicznej rodziny trochę.
Nie, żadnej patologii.
Ty mnie zaproś, ty mnie zaproś, ty pierwszy, kto, kto stawia kawę.
Nie, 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 ale panie redaktorze, nie, no od samego początku, kiedy pan prezydent Nawrocki został wybrany na urząd, jego wybór był podważany przez polityków dzisiaj obozu rządowego, był deprecjonowany i tak było. I teraz to nie jest tak, że pan prezydent z kimś się nie chce spotkać, bo powiedział wielokrotnie i tak samo ja teraz potwierdzam, Kancelaria Prezydenta jest zawsze otwarta na dyskusję, rozmowy i analizy konkretnych przepisów ustaw, bo taka jest jej rola. Tylko, tak jak powiedziałem, trzeba też chcieć. Przed chwilą rozmawialiśmy o poprzednim ministrze, który, który no też miał problem z, z, z kalendarzem.
Jest problem z telefonem, naprawdę. ósma osiemnaście, bardzo dziękuję. Prezydent, prezydent Chełma Jakub Banaszek był z nami. Bardzo dziękuję, panie prezydencie.
Dziękuję, panie redaktorze. Dziękuję państwu.
Teraz informacja, a potem komentarz.